Teraz szukamy przybliżenia liczby pi do piątego miejsca po przecinku. Pozostałe cyfry musimy odrzucić. Pierwsza cyfra, którą odrzucam, to jest dwójka i ta dwójka nie zmienia mi poprzedzającej cyfry. Więc wynik będzie taki. Zapamiętajcie, że jeżeli mamy takie cyfry jak 0, 1, 2, 3, 4, to te cyfry nie zmieniają nam poprzedzającej cyfry. Natomiast jeżeli mamy piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, to poprzedzającą cyfrę musimy podciągnąć o 1 w górę. No i jeszcze wróćmy do zadania. Określmy, czy przybliżenie, które otrzymaliśmy, jest z nadmiarem, czy z niedomiarem. No tutaj zauważmy, że w rzeczywistości liczba wygląda tak. Nasza liczba wygląda tak. Gdybyśmy dopisali tutaj jeszcze zera, tak żeby one nam się pokrywały z cyframi w tej oryginalnej liczbie, to widzimy, że nasza liczba jest troszeczkę mniejsza od tej, co mamy powyżej. Czyli przybliżenie jest z niedomiarem. Z niedomiarem.